W akcji strajkowej na terenie gminy Nowy Dwór Gdański bierze udział pięć placówek podległych gminie. Są to dwie szkoły podstawowe w Nowym Dworze Gdańskim, a więc szkoła podstawowa numer jeden i szkoła podstawowa numer dwa, dwa zespoły szkolno-przedszkolne w Kmiecinie i w Marzęcinie oraz szkoła podstawowa w Lubieszewie. Według mojej wiedzy w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia, akcja protestacyjna jest kontynuowana we wszystkich placówkach. Jest pewna wątpliwość, jak to wygląda w zespole szkolno-przedszkolnym w Kmiecinie, ale wiemy, że tam na pewno strajkuje przewodnicząca Związku Nauczycielstwa Polskiego. Pewnie interesuje Państwa, jak będzie wyglądała kwestia wypłat. Otóż, proszę Państwa, według naszej analizy prawnej wynagradzanie za czas nieudzielania pracy jest naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. W związku z tym najprawdopodobniej za ten okres wynagrodzenie nie powinno być wypłacane. Ja chcę tutaj jasno podkreślić, że oczywiście decyzja należy do dyrektorów placówek, ponieważ oni mają swoje budżety i te pieniądze w budżetach mają. Natomiast wydaje mi się, że w tej chwili przedwcześnie jest, żeby ocenić, ustalić, w jaki sposób te pieniądze mogłyby trafić do nauczycieli. Nie wiemy, jak skończy się strajk, nie wiemy, jak długo potrwa, nie wiemy, jakie będą ustalenia w wypadku zakończenia strajku. W związku z tym e, udzielenie pełnej informacji, w jaki sposób można by było te pieniądze przekazać nauczycielom, jest zdecydowanie przedwczesne. Natomiast według e, prawa finansowego nie powinniśmy wynagradzać za czas nieświadczenia pracy.
To będą tak, jak przepisy stanowią, tak?
Tak jak...
Czyli tak, jak przepisy mówią, czyli za pracę, która nie jest świadczona, no to naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. Zresztą w tej kwestii składamy systematycznie informacje. Ja jestem na etapie nawet kontroli R I O w tej chwili.
Mhm.
Yy, Także decyzja jest no, odgórna.
Odgórna.
Do wynagrodzeń, wie pan, to akurat jest kwestia dyrektora, czy wypłaci, czy nie, ale z tego co wiem, zgodnie z prawem nie można wypłacać wynagrodzeń.
Rozumiem, no tak, no dyrektor nie, nie uczyni żadnego kroku bez konsultacji z organem prowadzącym, nie? Więc tak naprawdę to decyzja zależy od wójta. <clears throat> Ale rozmawiałem tutaj już z panem burmistrzem Nowego Dworu Gdańskiego i on stwierdził, że no to by było naruszenie dyscypliny finansowej
No więc mówię, no, no dlatego nawet nie możemy wypłacić wynagrodzeń. Nauczyciele wiedzą, co robią, strajkują, są świadomi tego, że nie dostaną wynagrodzeń, tym bardziej, że u mnie strajk jest sto procent nauczycieli.
sto procent, tak?
Zajęcia się, tak, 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 zajęcia się nie odbywają i no chyba no, no, no logiczne, że wynagrodzenia za ten okres się nie, nie, nie należą. No, no, myślę, że pan dyrektor wie, co robi.
Uważam tak samo jak moi koledzy włodarze sąsiednich gmin. Po głębszej analizie i rozmowach również ze skarbnikiem gminy Sztutowo doszliśmy do wniosku, że niestety, ale będzie to naruszenie dyscypliny finansów publicznych, ale wierzymy też w to, że uda się znaleźć jakieś rozwiązanie i w jakikolwiek sposób no jednak nauczycielom to zrekompensować, jeśli oczywiście prawo na to pozwoli, bo jeśli będzie to naruszenie dyscypliny, a na dzień dzisiejszy tak jest, no to niestety nie widzę możliwości wypłacenia tych wynagrodzeń.
Mhm. Czyli ta decyzja, jakby można powiedzieć, odgórnie przyszła. Takie jest prawo odgórnie i żaden wójt, żaden burmistrz nie zdecyduje się go łamać po prostu, tak? Można tak powiedzieć?
Nigdy w życiu ani wójt, ani wójt, ani burmistrz, ani dyrektor szkoły zresztą również, bo to w zasadzie dyrekcja jest za to odpowiedzialna, tak, bo to są pracownicy dyrekcji, dyrektor jest pracownikiem urzędu, znaczy moim, nikt z nas nie złamie prawa, nawet jeśli będzie się solidaryzował z daną grupą społeczną, jaką są nauczyciele, bo jak najbardziej wspieram ich, solidaryzuję się z nimi, rozumiem, o co walczą, choć nie ukrywam też, że troszkę już ten strajk zaczyna ciążyć, tak, zaczyna ciążyć każdemu, tak, zaczyna ciążyć dzieciakom, zaczyna ciążyć rodzicom, zaczyna ciążyć w zasadzie również z tego co wiem nauczycielom, tak, często u nich bywam, przynajmniej dwa, trzy razy w tygodniu się z nimi spotykam, rozmawiam i wiem, że, że ciąży każdemu, tak, a teraz jeszcze nie ukrywam, że liczyłem, że jutro się skończy, powiem szczerze, tak jak dzisiaj wstępnie jeszcze rano słuchałem telewizji przed wyjściem do pracy, wierzyłem w to, że się skończy, a z informacji, które do mnie docierają, wiem, że do końca tygodnia jednak jeszcze chyba potrwa, więc teraz już całkowicie będzie to dosyć, dokładnie, będzie to dosyć, dosyć trudne, no ponieważ teraz dopiero zaczną się y, zaległości, zaległości y, dzieci, więc no nie wiem, jak to będzie odebrane przez, przez rodziców, no i, no i przez dzieci oczywiście.
Mhm. Co najmniej. Mhm. Mhm. Bur- Burmistrz Nowego Dworu mówił o tym, że możliwe będzie odrabianie jakichś tam zaległych tematów, ale nie w wakacje, tylko w jakieś soboty, tak?
Ale wiem,
Czy, czy pan też bierze to pod uwagę?
domyślam się, że będzie możliwe odrabianie, ale to właśnie jak pan wspomniał, tak, w wakacje jest to zupełnie niemożliwe. Każdy z nas, y, każdy z nas y, próbuje, pracuje, przepraszam, pracuje w okresie wakacyjnym. Gmina Sztutowo jest gminą przede wszystkim turystyczną i byłoby ciężko zadbać o to, żeby te dzieci chodziły do szkoły, więc a jeśli będzie możliwość w soboty, pewnie tak, tylko pytanie, ile tych sobot jest jeszcze do końca roku szkolnego, chyba niewiele, tak, także to może być dosyć, dosyć trudne.